Czy przy budżecie należy być romantykiem? To jest w ogóle taka forma, e, sposób autokreacji, jaką reprezentuje samorządność, że kiedy mówią o czymś, że im nie wyszło, to, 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 to podnoszą kwestię tego, jako to, jako to oni są bardzo ambitni i przez to nie wyszło, no bo wzięli na swoje barki dużo większy ciężar niż, niż w ogóle cały świat mógłby w ogóle dać sobie z tym radę. Więc to jest jakaś tam forma autokreacji i, i, i z tak postawioną tezą e, trudno e, dyskutować. To, to, to e, nie, nie o to chodzi, czy jesteśmy, czy nie romantykami, natomiast o, no to bolesne rozliczanie z, dla niektórych, bolesne rozliczanie z realizacji e, obietnic, które poczyniono, a gdy uchwalamy budżet miasta, czy jakikolwiek inny, ale gdy uchwalamy budżet miasta Gdyni, to mówimy miastu i światu, co zamierzamy zrobić w danym roku. To jest nasza obietnica, nie mniej ważna niż te wyborcze. No i nagle się okazuje, że w ciągu roku zdejmujemy z budżetu danego roku pewne zadania, przesuwając je na później, tylko że niektóre inwestycje to żeśmy już przesunęli naprawdę po raz któryś i nie widać końca, kiedy będziemy mogli ogłosić miastu i światu, że żeśmy te obietnice dotrzymali. Mówię oczywiście tutaj głównie w kontekście samorządności, która po uchwaleniu budżetu wyciąga pewne pojedyncze tematy, pokazując je na zewnątrz, jak to, co to, co to nie będzie w Gdyni wybudowane, a potem nagle się okazuje, że nie ma. I, i tutaj powtórzę to, co mówiłem na sesji. Nie ma stadionów, a ja od początku tej kadencji o nich słyszę. Nie ma monitoringu, a w prasie już czytam po kilka razy artykuły chwalące, jaka to Gdynia jest pod tym względem pierwsza na świecie, rozwojowa i wspaniała. Po raz któryś czytam w prasie artykuł o tych, o tym nieszczęsnym monitoringu, ale ciągle go nie ma. Ciągle jest takie bicie piany i ogłaszanie sukcesu, sukcesu, który tak naprawdę dopiero może nastąpi. No, trzymam kciuki, żeby nastąpił, ale on ciągle nie następuje. I, i to jest wiele takich te tematów, które się co jakiś czas powtarzają. I dzisiaj o tym na sesji Rady Miasta mówiliśmy i, i, i za to, jak sądzę, przede wszystkim prezydentowi i rządzącej samorządności oberwało się od opozycji.
No tak, panie przewodniczący, ale przyczyny mogą być różne, prawda? W tych zaniechań, zaniechań czy przesunięć mogą wynikać z winy urzędników, mogą też wynikać z obiektywnych powodów. Jak to jest w Gdyni?
Kolega z samorządności, radny Zygmunt Zmuda-Trzebiatowski, próbował na przykład podnieść argument, że przez to, że winą za to, że nie powstaje ulica Bosmańska, jest winien mieszkaniec, który się nie zgodził na coś tam, na to, żeby jakaś pętla przebiegała po jego działce i tak dalej. No jeżeli to się tak stawia tezy i w ten sposób każde wyjaśnienie, że to są obiektywne, bo ktoś, bo coś, same przeszkody, w ogóle świat się zaprzysiągł przeciwko realizacji pewnych inwestycji i oni z piękną, wspaniałą, dobrą wolą, ale nie robią tego, nie udaje się z różnych powodów, no to w tej masie, bo gdyby to był jeden przypadek, dwa, trzy, ale w tej masie no, zaczyna się człowiek najzwyczajniej w świecie zastanawiać, a może jest inne wytłumaczenie. To nie jest tak, że tutaj mamy obiektywne przesłanki, tu mamy czyjąś złą wolę, tutaj e, nie wiem, sytuacja ogólnopolska wpływa na e, realizację pewnych zadań. No, jeżeli tego zaczyna być naprawdę dużo, to człowiek zaczyna się zastanawiać, czy aby na pewno to są te zawsze takie obiektywne przesłanki. A poza tym, jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli jakiś, jakaś inwestycja nie wychodzi, bo rzeczywiście może istnieją jakieś obiektywne przesłanki, żeby ona nie mogła wyjść w danym terminie, to gdzie jest to kolejkowanie, o którym e, mówiliśmy od samego początku kadencji jako Platforma Obywatelska? Gdzie są te projekty, które wymieniają się? Kiedy coś nam spada z budżetu, nie może być realizowane, bo no, załóżmy jakiś obywatel się na coś nie zgodził i wydłuża się proces inwestycyjny, bo sąd musi orzec, bo to, bo tamto, to gdzie jest projekt, który zastępuje? Gdzie jest następny, który wchodzi na listę, będzie realizowany, bo tam na przykład takiej sytuacji nie ma. Ja nie widzę tego kolejkowania, ja nie widzę tych zastępujących się wzajemnie projektów, bo po prostu zdejmujemy inwestycje i nic innego nie robimy.